Cześć, siemano, z tej strony Rezi.
Cześć, siemano, z tej strony Balto, Wielki Balto 35. To dzisiaj wypierdala z tego odcinka. Znaczy w poprzednim powinien już kogoś wyjebać, ale to przełożyli na trzeci. Więc zobaczymy, kto wypierdala.
Bijcie się! Bijcie się!
<laughs>
Koniec czasu, właśnie się on zatrzyma.
A, kto odpada?
Nikt nie dyskutuje na temat gry.
No pewnie jakaś dziewczyna, nie? Pewnie myślę, że ona, bo mnie wkurwa i fajnie jakby ten Oskar odpadł mnie wkurwa i ta Martirenti najlepiej, nie? Mnie wkurwa najbardziej w tej odsłonie.
Głosowanie. Od prawej.
A zobaczymy, czy trafię, czy jestem tym snajperem. Ja zawsze w szkole jak były jakieś odpowiedzi ABCD, jak był jakiś przedmiot, ja się tam chuja znałem. Ale zawsze potrafiłem połowę chociaż z tych odpowiedzi trafić. Ja jestem takim snajperem, że to chuj. Patrzcie teraz.
Bardzo chętnie dzisiaj zagłosuję.
Nie chodzi, że ktoś jest sabotażystą, tylko po prostu kto odpadnie z programu, tak?
Jednego kandydata.
Oskar.
Oskara.
Oho.
Głos większości musi zostać wysłuchany i skoro jest szansa na rozbicie pewnego pokoju, to oczywiście mój pierwszy głos idzie na Kubańczyka.
Oho. Marcel. Dominika.
Kubańczyk śmierdzi. To jest głos numer 1 i niech ładuje trona.
Więc...
Marcel?
Martirenti.
Dobra, Kubańczyk.
Tak, Martirenti, bagam.
Sorry.
No właśnie, czyli jak dostał te trzy głosy, to jakby dostał te dodatkowe trzy głosy Martirenti i Patecki, czy po prostu dodali +1, że mają łącznie 3? Czy że mają dodatkowo te plus 3 głosy, bo to jakby nie rozumiem tego, że 3 głosy, że dodatkowe 3 głosy, czy po prostu dodają im jeden głos jeszcze więcej, nie rozumiem tego. Teraz.
Pamiętacie, jak mówiłem, że z dnia na dzień wszystko się zmienia?
Znowu nikt nie odpada?
To by znaczyło, że się nie zmienia.
Wszyscy?
Oho.
Tego się naprawdę nie spodziewałem. Możecie się pożegnać.
Oho. Martirenti, Martirenti.
Kubańczykiem.
Uhuhu. Uhuhu.
Mogę do ciebie dzwonić, jak będzie mi smutno, jesteś taki zabawny.
Ale czemu?
<laughs> Ale czemu?
Głosów
No ale czemu? Ale czemu?
Nie. Ja cię za chwileczkę pożegnam.
Zabawa w sklepie.
Pakujesz się i ciśniesz.
Fajnie było.
Ej! Zabili go, co oni robią? Oho.
Że za dużym śmieszkiem jestem tutaj. No.
Druga osoba.
Jakby śmieszkować można, ale mi się też wydaje, że on cały czas, kiedy się tylko była jakaś okazja, to cały czas śmieszkował, nie?
I pewnie tego zabiło, nie? Też się nie dziwię. No, rozumiem sobie pożartować, nie? Hi, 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 śmieszki, śmieszki. Ale no, ileż można trochę.
Pożegnacie w tym momencie. Która idzie się pakować i leci na chatę, a raczej do hotelu w okolicy, bo jest 3:35.
Dominika. O, Marti Renti, Marti Renti, Marti Renti, Marti Renti.
Tą osobą jest
Proszę, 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 proszę. Marti Renti, proszę. No. I co?
Marcel.
Nie, czemu Marcela? Co on niby zrobił złego? A kobiety zjebały zadanie i są. A ta się śmieje, bo mi wyjebał w tym pysk, kurwa. Się śmieje, się uśmiecha.
Możesz się pożegnać z wszystkimi i możesz iść się pakować.
Papka.
A ładnie.
Drodzy widzowie, nowa kolekcja sabotażysty,
A że Marcela wyjebali, ja rozumiem Kubaczynka, ale Marcela? A Marty Renti zostawili? Przecież ona zjebała zadanie jedno. Przez to sabotażyści dostaje więcej hajsu. Przecież ona to jest kłódką pod nogi. Kłodą pod nogi nami są. Przeszkodą. Workiem. Ona jest niczym. W tym. Ona bardziej przeszkadza niż pomaga. Tak samo w wszystkich zadaniach. No może w jednym, w zagadkach to pomogło, ale wreszcie? Nic.
która będzie...
Tragedia. Co ona powiedziała, że nie ma sił?
Ale na...
Oho. No celowo mi spadło.
Teraz powinna zasada, że wybiorą ktoś jej fragment.
Ale pech, nie?
<laughs>
Marti Renti sauna!
Nie przepadam za sauną, szczerze mówiąc. Kochani, to był naprawdę wypadek, że ta kula mi spadła.
No.
Powiem tak.
Że ona bardziej przeszkadza, no mówiłem.
Zdarzają się takie wypadki, chodzą po ludziach ogólnie, tak?
Na początku. Ta, chyba po niej tylko. Ona bardziej przeszkadza niż pomaga, no.
Kolejny zakaz!
Znaczy no, pomaga sabotażystom.
Jaki?
Tak, pomaga im.
Jak se wpierdzielę mandarynkę, to może jeszcze co nieco zauważę, bo mam wrażenie, że co chwilę tu coś się dzieje ciekawego.
Ale jestem głupia, Jezu, jak ja to zrobię.
Wierzę w ciebie.
Jezu i Taryczy, kurz, no nie wytrzymam, no. Nie wytrzymam ze mną, błagam, wyrzuć się już ją. Ona w niczym nie pomaga, no. Tak szczerze.
No manianę totalną, k***a.
Boże, przepraszam, zdrawia.
O, dobra, kurwa.
Trzeba, zaraz pójdę znowu do sauny, matko jedna.
Czy ty usiadłaś?
Nie żartowałam.
No mówię ci, nie?
Upadek figury Marti Renti nie przeszedł bez echa i zrobiła się lekka drama.
Aha.
Posłuchajmy.
Jedna rzecz jest dla mnie mega, ja nie mówię, nie rzucam oskarżeń, ale serio niektóre osoby i wiem, które
Nie, ale IMO powinny właśnie usunąć osoby, które przeszkadzają w zadaniach. Taka Marty Renty to już jest drugi raz, kiedy w zadaniu nic nie robiła, tak? Jak ta Dominika wcześniej. Nic nie zrobiła, nie pomogła i tylko wpierdoliła im grę, gdzie sabotażyści zdobyli dodatkowe pieniądze. I to jest już druga taka gra.
No nie, no powinni w tych też grach w Sabotażyście najlepiej powinni usuwać osoby, które będą najmniej przeszkadzać w zadaniach, po prostu je wypierdalać. Ja bym tak grał, imo.
Bardziej, które nie. Tu nie oskarżam tych, które dotykały to kurde ręką. Cały czas ręką i to jak tu siedzieliśmy już długo.
Ja dotykałam ręką.
Ale nie, no dobra, ale to rozumiem, o co chodzi, bo ty przez paznokcie. A niektórzy, mówię im raz, weźcie to przez coś i potem drugi raz też muszę powiedzieć.
Drama.
Wskaż ich palcem.
Nie, no nie będę na razie.
Czemu? Dawaj.
Nie będę na razie, obserwuję, bo mam wrażenie na przykład...
Dawaj, kurwa. Nie no, Patos chyba jest, nie? Tak mi się wydaje.
Musieliśmy trzymać.
Chciałam powiedzieć, Marti, weź to za paznokciami.
Ale im się to ślizga i tak, zobacz.
No ale zobacz, wszystko
Mi się wydaje, że Marti już jest przykro i ona już wie, że odpada pierwsza, nie? Niestety jedzie do domu. Już
Nie dotknęła rękami. Ja pierdolę, nie dotyka rękami.
Zupełnie szczerze, akurat to nie było tobie.
Przestańcie mi mieszać w głowie, zaraz znowu pójdę do sauny.
Patrzcie na Martirenti. Martirenti tutaj wszyscy.
Przestańcie, bo ja się stresuję teraz.
Jak się czujesz, powiedz?
Martin nie dotykała ciałem.
Ale bo mi kazali bluzkę.
A czemu masz takie małe już, Marti?
O nie, znowu do sauny pójdzie na 2 minuty?
Podczas kłótni Martirenti nie dotykała swojej figury. Razem z Mareczkiem zaczęliśmy analizować temat i podjęliśmy decyzję.
Na pewno nie ja nic nie zrobiłam.
Że nie.
Ale ja uważam, że
Ja przez przypadek to upuściłam, a wszyscy się na mnie rzucili, nie w ogóle niepotrzebnie, a ja wypadek.
Sauna! Dla Martirenti sauna!
Oho.
No nie, znowu dla niej!
Mareczku, bardzo cię proszę, czyń honory.
O, dobrze, podoba mi się, co Patos robi, nie?
Sauna mistrz.
Marcin! Co się stało? To pójdziecie sobie razem do sauny.
Ja nie idę nigdzie, dlaczego?
Bo siedzisz.
Musicie stać.
Prawo Marcina!
Oj, prawo Marcina!
To była
Tak wypowiadał każdemu, że ktoś coś nie robi, a sam spierdolił zadanie. No, ciekawe.
Zasada wcześniej, a potem się zmieniały te...
Ona jest
Nie, ona jest zapisana.
To cały odcinek to będzie poświęcony temu? Ja pierdolę, jakie nudy. Jest ten trzeci odcinek. No fajnie, że początek był fajny. Ale no z tym lodem teraz takie nudy są.
Challenge są jednorazowe, zasady są zapisane, które są aktywne.
Ale chyba,
I co ten odcinek kosztował 100 tysięcy niby?
Zmazać coś z tablicy, ale to cały czas jest.
Okej, dobra, nie, to ja źle zrozumiałem, bo stałem w tamtym miejscu.
Nie ma problemu?
Proszę o łaskawy wymiar kary.
Martirenti i prawo Marcina do sauny.
O, dobrze, bo Patos robi content. Tutaj się śmieje.
Naprawdę jestem pod wrażeniem.
3, 4, góra. Raz,
Para, nie! Od teraz nie musicie podrzucać swoich figur.
No nie. Koleżance tak zrobiłaś, co? Żartuję, żartuję, przepraszam.
Oj, Patos, jak ja go lubię, nie?
Karolina, do sauny.
Lubię go.
Jest grupa, która jest po prostu taka ciemna chuj.
Kto mnie nie lubi?
Znaczy nie
Każdy cię nie lubi, przecież to jest taka głupia kurwa, że nikt cię nie lubi, kurwa, z tego programu, kurwa, i z tych uczestników do chuja. Już powinien ją dawno wyjebać z tego programu, a nie. Tak jest wkurwiająca, cały czas jakieś gada głupoty, przeszkadza uczestnikom w zadaniach, tą kulę przed chwilą, kurwa, ten, zrzuciła jej, potrzaskała. Ja pierdolę, no i odpadła. A zobaczymy, czy będzie czwarty lepszy, no już się zapowiada dobrze, bo końcówka trzeciego była, można tak powiedzieć, dramatyczna, tak.
Proszę, twoja. Może otworzyć?
To nie świadczy nic dobrego.
Górala wyjebie, pewnie. Żebym wyjebał Marty Renty.
Musisz wyeliminować w tym momencie jednego z graczy z całej rozgrywki i z całego programu Sabotażysta. I w tym momencie wybierasz pada z programu. Masz na to 20 sekund.
Ale presja.
No dobra, zrobimy tak. Jak głosowałem, no jest jedna osoba, na którą głosowałem przez 2 dni tak samo, więc tutaj wybór będzie prosty.
Góral.
Dwa zadania spartolone.
O!
Przepraszam Dominika, ale...
Marty Renty.
Tak?
Tak.
Czemu nie Marty Renty? No czemu nie ją? Kurwa, no 4 odcinki ona tu jest. No, a Kubańczyka wyjebali na początku, to jest hit, nie? Gadałem.
No dzisiaj pierwsze i wczoraj z łopatą. To nie było, że robi coś wbrew grupy.
No tak. Konie tu są.
Dobra. Pierwsze słowo to...
Konie!
Konie, bo się konia boję!
Tego zadania.
To Dzinold powinien przyjść, oni to powinien zaśpiewać, i Dzinold powinien spierdolić stamtąd, to by było mistrzowskie, nie?
Się napierdzielać o tym.
I klaszczemy, zmiana!
Ja z tym też mogę.
O, się bawią, ty.
To, co widzieliście, to nasza rola.
No nie, to jest też trochę nudne, no. Jak tak przez godzinę robić, tylko na tym zadanie polega całe.
Nie umiemy niczego
No, pierwszy odcinek był golden, drugi tak samo, trzeci do pizdy, czwarty średni.
Ja mam na razie tak.
No jest Glowdown jak na razie.
Takich. Mieliśmy do niego ale, bo na dłoniach.
Bo teatr był spoko, nie? Jak był, pamiętam, druga edycja. Jak był teatr, to tam musieli wymyślać scenki i tak dalej, a tu jakieś muzyki, jakieś pierdoły są.
Drodzy widzowie, lecę po 6 A my.
O Jezus, kurwa, jaki żebrak jebany, to nawet ja tak nie żebram, kurwa, osoby niż on. On w każdym odcinku, że do 6 milionów, 6, on nawet, kurwa, i się usunęło. On nawet nie ma 5,5. On coś chce, kurwa, ty.
Ogólnie uważam, że mamy naprawdę fajną drużynę, bo tak sobie super radzą z tekstem. Tu mamy
Wow, macie fajną drużynę, bo jesteście tylko jedyną drużyną. No co ty nie powiesz? Jezus. Co ona kurwa gada, co za pierdoły ty.
Muzykę, mamy górala. Czego mamy chcieć więcej? No może Kubańczyk.
Zaczyna to ładnie brzmieć, muszę przyznać. Naprawdę się pięknie starają. Zobaczymy, jak wyjdzie finał.
No jak mają tego Gibsona, Martirenti i Pateca, którzy coś tam w muzyce ogarniają, czy no, bardziej Gibson, potem Martirenti, potem Patec, no to jakby nikt by nic nie robił z muzyką, no to byłoby ciężko, nie? Przecież jakby byłby Kubańczyk, to byłoby jeszcze łatwiej pewnie.
Wersja.
Dla nich, ale że go wyjebali na początku, to już lipa, nie?
Co ich jeszcze czeka?
Fajnie będzie, fajnie, mam nadzieję, że będzie mnóstwo ludzi. Chciałbym, żeby ktoś to oglądał.
Właśnie, co jak nie będzie go słychać, nie? Ciekawe, czy to mu zaliczą zadanie, jak tego gówna nie będzie słychać.
Patec się stara, góral nadzoruje. Ja ogarnąłem, na czym gram.
Zaraz zobaczymy.
Zęba sobie przywaliłem. No i tak to się żyje na tym Podhalu.
A kto Mocik łamie ścimnia, tak?
Pewnie tak zrobią, że no nie było słychać tego instrumentu, to będzie kara. Ja przewiduję przyszłość. Nie oglądałem tego odcinka, przewiduję przyszłość, nie?
Dobra. To do domu.
A jak chuj, to będzie pewnie kara jakaś duża za to, że nie będzie słychać innych instrumentów ci, którzy mają nimi zagrać co 10 sekund, jak chuj. Albo to obijanie to też im nie zaliczą. Na stówę, nie? To myślę, że obciąłbym se ręk, palca.
Jak sami słyszycie, zaczyna ta nuta naprawdę dobrze brzmieć. Gdyby nie górale, pewnie inaczej by to wyglądało.
Jak to pięknie brzmi!
Yo.
Pauza! Fajnie się bawicie, wszystko pięknie brzmi.
Oho, kara.
Czas jest zatrzymany, a ja was chcę poinformować, że tekst musi być na pamięć.
Nie wiem, czy utrudnienie będzie jakieś. Uff,
Ty musisz.
A jeśli nie usłyszymy słów bądź instrumentów, które wylosowaliście,
mówiłem. Jestem za mądry, jestem za mądrym człowiekiem, nie?
nie zaliczymy tych instrumentów i słów, które macie zdrapane. Minut macie jeszcze 10!
Po dwa wersy, tekst na pamięć, po dwa wersy rozdzielmy.
Ja bym mogła tylko początek tak naprawdę zapamiętać, bo to jest mega łatwe.
Tam kto jest słyszycie ukulele?
Nie bardzo.
Nie bardzo.
Ale czy jak też tak grają? Ty nie zaliczył?
Dla mnie to jest oszukanie.
Drugi przekręt życiowy, którego tu nie uznamy.
<laughs> No, czyli mówiłem, czyli Oski sabotażysta. Proste.
Naprawdę.
No ładnie. O, Oski, o, mówili temu, że to jest oszukiwanie, no ciekawe, no to w sumie to walenie to nie, jakby to nie produkuje, znaczy no niby produkuje dźwięk, ale to wiadomo, pewnie będzie o to chodziło, że o tych strunach grać, nie? Bo też można sobie walnąć ten, o podłogę tam, to też będzie podobny dźwięk wytworzy, nie? To mogą tego nie zaliczyć. Oj, ten Oski, aż mu mówili, że nie zaliczą.
Przepraszam moją panią od lekcji śpiewu, bo nie przychodzę na zajęcia przez guzki śpiewacze, ale dzisiaj musiałam śpiewać.
Minuta. Jezus. No i po co oni takie gówno wrzucają? Boże, co za gówno, kogo to interesuje, babo? Otrząśnij się, nikogo to nie interesuje.
Nie no, powinien być to jakiś mikrofon, przecież ich nie słychać, no. Znaczy powinien dać im mikrofon, nie? Przecież to nic nie słychać ich pewnie. No pewnie dadzą więc 5-6, nie? Ocenę. Oj, Kaluch nie grał przez chwilę, no. No, ciekawe. Ktoś to chyba sabotuje. Ten nie puka. Oj, Oski. Oj, Oski, oj, Oski. Oho, ho, zobacz, koleżko. Tutaj nie gra, nad nie puka. No ładnie. No tylko tak macha, zauważyłem. No właśnie, no nie gra. Udaje, że gra. Oj, Oski, Oski, teraz to zauważyłem. Oj, no to chyba Oski jednak był. Myślałem, że nie jest. No to zobacz, no ten skurwiel nawet nie gra, nawet nie obija o to. Tylko se trzyma. Oj, Patec teraz też. Dzwonki słychać. Nie no, Oski. No dobra, no teraz bije. No to nie zaliczam jak chuj.
Po 50 zł, co oznacza, że sabotażyści mają na koncie 2400 zł, a uczestnicy 7600.
Dobra, jest git, jest git, jest git.
No ładnie. No, Oski tu jest stroll, bo on w ogóle nawet nie bił o to. O to, on przez minutę czy 30 sekund to on nic nie zrobił, nie? On tylko się tak bujał z tym. No, ten Oski.
Listę błędów do weryfikacji.
Oski.
Jeżeli chodzi o zarobki sabotażysty w tej konkurencji, totalnie nie mam pojęcia kto, gdzie, co i jak, ponieważ tak się wciągnąłem,
No ty nie masz pojęcia, ty się bujałeś tak, miałeś instrument, nawet go nie uderzasz, nawet na nim nie grałeś, no to panie kolego. Ty też możesz coś nie wiedzieć.
nie będę ukrywać, tak mnie poniosła ta impreza, że totalnie zapomniałem o tym, że w ogóle jesteśmy w programie Sabotażysta i że hej, powinienem patrzeć na każdego ręce.
2400 na tym góralskim hicie moim zdaniem totalny przypadek. Nie wiem, czy ktokolwiek sabotował. Ja jestem zdania, że sabotażystą jest tutaj Remi.
Sabotowali. Nie, tu mogli w chuj, nie? Tak szczerze. Na przykład Patec też w rogu mógł sobie nie grać przez parę sekund, też chyba tam pod koniec już tam nie grał, tylko wstał i śpiewał koło górala, nie?
No to tu było duże pole do popisu, nie? Wystarczyło przez 20-30 sekund udawać, że chociaż że grasz, a na przykład nie wydałeś dźwięku. No to akurat było łatwe do sabotowania imo.
Już Wierzgoń oraz ekipa Thunder Crew, która zdenerwowana, że za bardzo jesteśmy zgrani i uśmiechnięci, zdecydowała się wbić kij w mrowisko. Nie z nami te numery gagatki.
No dobra, a na kogo głosujecie na drugą osobę?
No nie wiem, na kogo mam głosować.
No właśnie, ja też mam strasznie.
Ale już macie przynajmniej jedną.
Muszę przyznać, że w tej sytuacji sam mam mętlik w głowie, kto z nich jest sabotażystą. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie.
No to i ciężko, ale tu Oskiego widziałem, że nie grał, Pateca też, że tak już pod koniec ten się bawił. Pate, znaczy nie Pat, tylko prawo Marcina z tą Julią to gra i na tym się bawili, ale to tak ciężko było też zobaczyć jakby z perspektywy widza, nie?
Wiesz, no, Nie wiem na kogo, no.
Na pewno.
Ja głosuję na Oskara.
Tak?
I na Martina.
Jeszcze Gimper coś ma.
Chociaż ten Oskar też, ale Gimpera bym nie, chyba nie jest, chyba że on tak gra po prostu, że wiesz, że on chce tryhardować, po prostu żeby do finału, nie? Po prostu, że no pokaże, że jest niewinny, nie? Po prostu grać jakby uczestnika, a będę sabotażystą. To też jest w sumie mądry ruch, nie? Szczerze.
Ciekawego do powiedzenia, także...
Tak?
Dobra, a z ciekawości, czy przy wykonywaniu tego zadania coś wam wpadło w oko, że ktoś dawał ciała, opóźniał, psuł, robił jakiś bałagan?
Nie.
Ciężko stwierdzić, nic. Sabotażysta się nie miał okazji jakby wykazać.
W drugim zadaniu miał bardzo ciężko. Tutaj jakby ktoś sabotował,
Pewnie tego kalucha też, bo tego instrumentu, no nie chuja, że było słychać, nie? Wybrali najgorszy instrument, nie?
Razu był na celowniku wszystkich, bo wszyscy byli bardzo pozytywnie nakręceni na zadanie.
Oho, to będą rozmowy.
Tam trzy głosy z tamtego busa na ciebie. A Gimper ma jakąś kartę jeszcze. Nie za dziś, tylko za jakieś tam, wiesz, inne wczorajsze akcje i tak dalej. Ja ci tylko to mówię, żebyśmy coś przekminili, nie? No masz argumenty, żeby zostać.
Tak.
No dobra, dobra. Jakiś dobry głos, trzeba by, nie wiem.
Wszyscy zagłosujemy na Oskara.
Ja mogę głosować za Oskara, bo...
Tego Oskara też czasami widziałem, że on tam nie grał na tym, że on się bujał przez 15 sekund, nie? Ale to też tak mogło efekt montażu, nie? Tak ciężko stwierdzić, nie? Ciężko właśnie stwierdzić przez ten montaż, nie? Bo tu nie ma takiego zlewu, że to są inne kadry i tak dalej, żeby nie było widać, nie? Żeby nie było widać, że z perspektywy widać, że on jest na pewno, nie?
Wiecie kto, tylko to zostaje między nami. Ja mam opcję zablokowania jednego głosu. To Gimpera, tylko i wyłącznie. On ma dzisiaj jakiś double głos.
Ale powie to na ognisku.
On to powie, stary, blokujesz go i wtedy Oskar wypada. Spróbuj podziałać, mamy całą godzinę i jak coś to wiemy, na kogo głosujemy.
Dobra. No to ja działam z dwoma dziewczynami na Oskara.
Ja głosuję na Marti i na Oskara.
Ja tak samo Marti, Oskar.
Słuchaj, mam inny pomysł.
W sensie...
Aha, bo ja tu jestem.
Ja bym myślę, że jakbym miał głosować, to zmieniłbym jedną osobę, nie? Bo ja mam jedno podejrzenie, realnie od tak naprawdę początku. I też uważam, że moim zdaniem Oskar śmierdzi bardzo, ale TBH mi się na przykład wydaje teraz ja bym dawał na Gimpera i na Martirenti.
TBH.
Ja mogę to zrobić, no ja mam jeden głos free, nie?
A słuchaj,
Gimper nie wyleci, nie, dzisiaj. Tak czy tak, nawet jak większość osób na niego odda. A ten, nie wiem, no, kurwa, to jest tak dziwnie zmontowane. Jakbym był w środku, to bym na pewno bym już wysnuł, nie?